Hejo, ziomeczki! Dzisiaj nagrywamy z powrotem Minecrafta.
Nie, nie, bo mi się leje, kurwa.
Spóźniłem się trochę na live'a o niecałe czterdzieści minut. Eee... O. No i gramy. Eee, dzisiaj to będzie odcinek na przykład ten, e, gdzie będą kody, ale przy okazji to będziemy budowali kość.
Dałem masz tak jeść, obok. I się nie gra. No bo zaczynam się kurwiać. Tam ma być film. Nie trzeba tego talerza. Tam to skupię wszystkie.
O.
Cholera, co za zrobi.
Si.
To jest to pałka. Się rozleci. Ale kurwa, to się tak czuję, że ja nie wiem, co mi się stało. Kurwa.
Ściu.
Chciałem jechać, a to. Jak ona tu na pogrzeb, to nie jest moja mama.
Okej, widzieliście kod do wygrania. Wiesz co, dam wam drugiego, ale teraz... Uwaga! Okej.
Jak przyjechała ciocia Karolina.
Okej. Kod był ukryty, jeden był na Mati.
Ja mam tak dużo.
Dobra, no to budujemy kościół raz, dwa.
Nie. Nie.
To się rozwaliło, to się rozwaliło, bo no ci da to zrobić,
No
Jeżeli wam się podobało,
ale długo.
to dajcie lajka pod spodem. <clears throat> A za... What the fuck? Wywaliło nas z serwa!
Mati.
What the fuck? No to macie tu przy okazji I P wam pokażę, póki wywalili nas z serwa mineserver kropka pl yy, dwukropek yy, dwadzieścia pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć, okej, gotowe. Yy, nagranie mi się podoba na razie, tylko że wywaliło nas z serwa, kurde.
Ale to mało.
Nie patrz, ej,
No jak wy mogliście? Muszę odświeżać gówno.
Ale nie, to jest.
Chłopaku nie będzie brał na pewno. Na to tu jest zjazd. Albo całe zniknie, albo...
Aaaa!
To się przymuś.
No dobra!
Bo nie grasz, to nie dobra.
Nie dobra, Maciusiowi!
Bo dba o ciebie. Marta, co ty robisz? Stój. Chodź tu. A co ty zjadłaś? Ty zjadłaś?
No.
Szkoła
Ja widziałam
Ona obecna.
Czemu nas wywaliło z serwa? O! Yy, Mati?
A to jest kość. Kość.
To mi się skojarzyło teraz z... Yy, kurde, znowu mam bana, więc zaśpiewam wam. Znowu mam bana.
Tak!
A zresztą wczoraj mówię tak na to.
Masz dużo zadań?
Znowu mam... Uwaga. Pierwszy raz na nagraniu będę śpiewać. A ja jak Master Człowiek będzie mówić, to... Tego. To ja nic nie mówię, tylko będę ten rytm.
A, aha, bo to?
Wczoraj mówię.
W szkole byłeś?
Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się.
Cały jechał?
Węgiel, redstone i end, no i diamenty też.
A czy do...
Już biorę w ręce kilof, przed siebie przedzieram się.
Przed siebie przedzieram się.
Nic mi nie umknie, o nie, czeka diaksowy set. Jeden, dwa i trzy diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ja.
Jak głupie, do nich gadasz.
Kurde.
Ludzie, święci.
Mati?
No.
No, yy, pierwszy raz śpiewałem na odcinku.
Kiedy?
Przed chwilą. Akurat weszłeś, musiałem skończyć.
Nie na środku, tu!
Yy, już zaczęli... Aha, i wywaliło z serwa.
Wywaliło mnie.
Ten nick już gra?
Kogo?
Czemu mój nick gra?
Co?
Tak.
Nie, to się zawsze tak dzieje.
Ale czemu mój nick gra? Czy ty grasz na moim nicku?
No to weź. Nie.
No to pokaż kamerkę, pokaż kamerkę.
Ja mam swojego skina.
Pokaż kamerkę.
Musisz?
Okej. A czemu ja nie mogę grać?
Widzisz? Nie wiem, wejdź jeszcze raz.
No ktoś gra na moim niku do diabła. Robię cięcie. Eee, hej, witajcie.
Czekaj.
Po chwili już nagrywam. Dzisiaj budujemy kościół, jak mówiłem. Z Mateuszem, jak mówiłem. I tutaj będą też poukrywane kody. Już mam dwa ukryte. Jeden bardzo ukryty.
Ej, wiesz co, ja się, ja, sobie, ja się trochę zmieniłem, bo mam złote portki.
Pamiętaj tylko, nie zdejmuj kostiumu. Oni dopiero... Do, e, właśnie, jak będzie
A zaraz
Bo
pięćdziesiąt,
zapytaj
zdjąłem.
jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji na kanale, No to pokażemy nasze skiny dopiero wtedy.
telefonem. Teraz wam powiem coś jednego. Może prąd zginąć. I dlatego pójdzie się szybciej kąpać.
Pamiętajcie, chcecie zobaczyć skiny? pięćdziesiąt subskrypcji na kanale.
Tak.
Na razie mamy dziewięć.
Bo prąd może zginąć, może daje się prędzej kąpać mnie dzisiaj.
Nie, Mati?
Nie będzie tam śmierdzić.
No.
No.
O, ty myślałeś o tym samym, czy ja, co ja? Ja też chciałem takie coś zrobić właśnie. Aha, jeżeli e, pod tym like, pod tym filmem będą trzy lajki w górę, no to zrobimy rozgrywkę ze Slendera, co Mati?
Jo, mamo, oni to się mi chodzą, oni mają wszystko zrobione. Ja tak nie będę schodzą nawiedzić, jo.
No.
Dla widzów. Ka- ktoś wybierze sobie jakąś postać, żeby sobie grać nią i wygra. I, mo- i ktoś będzie musiał wygrać. Ciekawy jestem, kto wygra i jak to będzie leciało, a ty?
No.
Trzeba znaleźć osiem kartek.
Ej, teraz... Ja uwielbiam to, jak jest coraz krótsze, że wiesz, nagle tak długo robisz, długo, nie? A za chwilę tylko troszkę, kilka kratek i już, nie?
No. No.
Patrz, teraz to tylko tak, o.
No właśnie.
<laughs> To to myślisz, że jeszcze sklep jest otwarty w tym?
I skończyliśmy właśnie.
Tylko ten kościół nie wygląda kościołowo.
Yy,
Pewnie nie, co?
Co?
Chyba ci nie jest otwarty sklep.
Co ty robisz?
Dzisiaj nie.
krzyż na górze. Co ty?
Tak to powinno być.
Bo jutro mam wycieczkę.
A ja te twoje końce całe, wiesz, pięć
Mamy krzyż. Pieniądze.
Nie musisz.
groszy, no.
No.
To to właśnie co z tym zrobić?
Ja nigdzie nie pojedę, już koniec.
Yy, schowaj do skrzynki swojej.
Idź, zasuwaj. Zobacz.
Zaraz mojego
Ender?
Jest do czwartej.
No, jak chcesz.
Idź.
To twoje.
No. Czy może do piątej siedzi w tygodniu? Idź zobacz, Marta.
Ej.
Do sklepu. Do Cisa jest otwarty mamo?
Serio? Dawaj, zbieraj, ile się da. I co? Mi się to w ekwipunku zmieściło.
Co? Ja też nie wiem. Trzeba pomyśleć. Ja tam... A tam tam przyjdzie, to idzie.
Boże, jaki śmiech.
Za chwilę.
<laughs> Wiem. To mi
Kanapka weźmie, nie pójdzie.
Weź tu...
rozwaliło teraz.
Ej, wiesz co?
<laughs>
Te pochodnie weź tu zrób przy tym krzyżu.
No ale to ona musi lecieć się przekonać, czy tam jest poduszka.
Dobra, czekaj, biorę pochodnię.
Szybko. Nie wiadomo, czy jest.
Ej, wiesz co?
Chociaż mo... Chociaż wiesz co możemy zrobić? Czekaj, czekaj, nie rób nic, nie rób nic.
Jedna wycieczka.
Jabłko weźmie.
Ja zrobię świecący się krzyżyk.
Jedna wycieczka.
Patrz, patrz, patrz.
Do starodawni.
Fuck, jajko spadło.
Dawaj, kliknij prawym. Weź skopiuj te jajko i zrób.
Rozwal te jajka.
Jak tego to lecisz?
A w ogóle jajek się nie da kopiować, jak ich nie masz w ekwipunku. Ogarniasz?
No wiesz, tym moim sposobem, nie? Słoczką.
No, ale czy musisz je mieć w ekwipunku, stary?
Ej, patrz! Patrz, kładziesz i rozwalasz. O kurde.
Yy, albo nie, wiecie co? Dwa lajki pod filmem i, dosta- i będzie rozgrywka.
Nie, y, dwa lajki pod filmem robimy taką...
Roz...
y, Jak ktoś się do nas tepnie, jak będziemy grać, to robimy taką y, kaplickę i wtedy jak będzie kilka osób, no to rozwalamy prawym, te, r- robimy i rozwalamy skrzynki, komuś trafi właśnie jakaś rzecz, no to to ma. Kto szybszy ten, to zbierze ten, wiesz.
No właśnie, może zrobimy takie coś w sumie. Yy, więc zapraszamy.
Że wiesz, bo niektórzy mogą takie...
Zapraszamy na serwer, tutaj podajemy nasze niki na czacie, napisz ni- e, czekaj, napiszę nasze niki na czacie, raz, dwa, yy, czekaj, czekaj, tak.
Wiesz. Nie. Weź ja, ja podam. Cicho bądź. Ty napisz swoje, a ci na M S G napiszę.
Dobra. Kamil Fox, czekajcie. Musicie takie coś napisać, to tele, teleportujcie się automatycznie do nas. Na, na, i zaraz Mateusz też do nas napisze. O, patrzcie. Plan zero sześć pięć jeden cztery to jest jego nick. Okej, i tak, napisałem w